Paweł Brach jest z nami tuż po swojej walce. Spotykamy się po krótkiej przerwie nieobecności na Suzuki Boxing Night, ale już jesteś, tam była mała kontuzja, tak?
Tak, tam było takie lekkie, lek, lekki ból łokcia. Tutaj z trenerem Szymonem z Oleśnicy bardzo profesjonalnie pod, podeszliśmy do tej kontuzji. Okazało się, że łokieć jest zupełnie zdrowy. Tam z profesjonalistami uzgadnialiśmy przyczynę i pracujemy nad tym i już jestem w pełni zdrowy.
Martwiłeś się tym troszkę, no bo przed tymi Mistrzostwami Europy chyba jest wszystko pod ten etap przygotowane.
No trochę, trochę się martwiłem, szczególnie jak, szczególnie bolało mnie to, że nie mogłem walczyć na tej gali. Oglądałem chłopaków, ale tam z lekkim, z lekkim bólem, że tam mnie nie ma i nie mogę im pomóc.
No tutaj wrócimy troszkę do wcześniejszych pojedynków, tam obstawiałeś troszeczkę, co?
W sensie chłopaków?
No.
No obstawiam chłopaków, mam nadzieję, że to trochę się wzbogacę, już trzy, trzy walki trafione, jeszcze tylko cztery, więc lecimy w dobrym kierunku.
Krótko mówiąc, troszkę znasz się na tym boksie.
No tak, no, z chłopakami tutaj spędzam praktycznie połowę swojego czasu, wiem, wiem na co ich stać i wiem, że wzbogacę się o hajs.
No a bukmacherzy słuchają teraz. <laughs> Paweł, przejdziemy do twojej walki.
Może.
Dobry, zacięty pojedynek. Chyba taki był potrzebny, co?
Tak, właśnie takiego się spodziewałem, bo Dawid to bardzo dobry zawodnik. On jest ogólnie niedoceniany na polskich ringach, ale wiedziałem, że nie mogę go zlekceważyć, wiedziałem, że będzie chciał wygrać. Był dobrze przygotowany, myślę, naprawdę szacun dla Dawida.
Tam było tak, że jak on cię trafił mocno, to ty trzy razy te ciosy chciałeś jakby oddać. To jest taki już taki mental twój?
Tak, no to jest takie mentalne jakby przygotowanie, ale muszę nad tym pracować, ponieważ jak dostanę, muszę y, trzymać czujność, y, żebym jeszcze drugiego ciosu nie dostał.
Nie podpalać się, krótko mówiąc.
Dokładnie, tak trener mi cały czas powtarza, ale już jest z walki na walkę coraz lepiej. Cieszę się, że mogłem, mogłem kolejny raz walczyć i zdobywać doświadczenie.
A jaki był w ogóle plan na walkę?
Plan miałem go kontrować. Myślałem, że Dawid będzie szedł na mnie, ale o, okazało się inaczej. On tam cofał się, czekał na moje ataki, więc było tak jakby trochę inaczej, ale w trakcie walki trener rozczytał zawodnika i dostosowaliśmy taktykę do niego.
Rywal niewygodny, troszkę niższy, ty miałeś lepsze warunki fizyczne, ale czasami potrafił jakby zwieść cię.
No Dawid ogólnie sprytnym jest zawodnikiem. Tam y, na polskich ringach on, tak jak mówię, jest niedoceniany, tam trochę, trochę sędziowie nie, nie są za nim, tak mi się wydaje, ale y, y, on mi ogólnie nie pasuje. Nie pasuje mi i ciężko mi się z nim walczy.
No to dobre przetarcie przed Mistrzostwami Europy jest ten sprawdzian, który powinien być.
Tak. No chciałem właśnie tak, tak się przetrzeć tak mocno, taką y, dosyć y, szybką walkę stoczyliśmy taką na wysokim tempie i teraz trochę łapać świeżości, jeszcze trochę tam będzie spa- będą sparingi w Zakopanem i mam nadzieję, że na Europę będzie wszystko w porządku.
Ale z jakimi, z jakimi oczekiwaniami pojedziesz na mistrzostwa?
Chcę poprawić swój rezultat y, ubiegłoroczny, wtedy zdobyłem brązowy medal, teraz celuję trochę, trochę wyżej. Trochę mieliśmy mało y, przygotowań, ponieważ dopiero co wybrali nowego trenera, ale jestem y, pozytywnie nastawiony.
I mam nadzieję, że będzie dobrze.